Tam, tam, tam. Harmonia. A, widzę, że y, tu się trochę rzeczy zmieniło. Ten buff, harmonia, który przed chwilą mieliście okazję zobaczyć, jeżeli ktoś interesuje się mechaniką, y, informuje o tym, jak, w jaki sposób y, moje mistrzostwo się sprawuje. Mistrzostwo to jest nowa rzecz wprowadzona właśnie w, w Kataklizmie, która, która zwiększa, która wpływa bardzo pozytywnie na umiejętności każdej z postaci. W moim przypadku zwiększa ilość yy, życia, zwiększa ilość życia yy, leczoną przy użyciu czarów działających przez określony yy, czas. Tak zwanych hotów. Healing, od healing overtime. Oj, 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 oj. Kurczę, jeszcze złe czary czasu do czasu rzucę. O, proszę, ktoś się chce ze mną skontaktować na Skype'ie. Oby tylko nie dzwonił za chwilę. No nie. Jakiś koleś spadł do dziury. No cóż, to tak, to już jest. Jak się nie patrzy pod nogi. Ach, panie, panie Detch, cóż, Detch X Dos, popełnił żeś pan poważny błąd, spadając do dziury, bo będziesz pan musiał biec. Tu nikt nie pomoże w tej sytuacji za bardzo. Chyba sobie poradzimy we czwórkę. To jest dosyć łatwo. No cóż, ten mag, mag tak popełnił pewien błąd, ale, ale tak, res please. Jak ja mam cię... On chce, żebym ja go... Nie mogę go ożywić, bo spadł na glebę. Kilkadziesiąt metrów w dół.
Chyba że coś się zmieniło w mechanice gry i ja wychodzę na e, nuba, jak to się mówi popularnie. Ale nie wydaje mi się. A, jaki cwaniak. E, to, czego użył ten tutaj druid, to jest e, grupowa rezurekcja, dostępna dla gildii na dwudziestym piątym poziomie. I to powinno go żywić, niezależnie od lokalizacji, w której się znalazł. Ale nie, chyba był poza zasięgiem. No cóż, jeżeli chodzi o krwawe elfy, czyli blood elfy w hordzie, to ja mam do nich drobne zastrzeżenia. Kiedyś, kiedyś, cóż to za ciekawy język. Kiedyś jak nie mieliśmy elfów w hordzie, to była naprawdę hardkorowa ekipa. Te elfy są takie śliczne i wymuskane, że aż szkoda gadać. On chce, żeby go ktoś przywołał. Czy my tu mamy jakąś klasę, która może przywoływać? Warlock może przywoływać, mój drogi, przestań się wygłupiać. No to jest specyfika grania na normalu. Takie się egzemplarze trafiają właśnie. Chyba że znowu się coś zmieniło w mechanice. O! Mógłbym się zamienić w drzewko, żeby to było... Ten, ten Blood Elf będzie tam stał pewnie na starcie i czekał na jakiś summon. Nie chce mi się pisać yy, obelżywych haseł w jego kierunku. Tak, moi drodzy, jeżeli chodzi o granie takie, to ja bywam dosyć paskudny. Nie, żartuję. Ale od czasu do czasu mam ochotę, tylko nie, nie z reguły nie mówię, bo... Z wami mogę pogadać, <laughs> co myślę na temat tego kolesia, ale jemu bym nie powiedział, nie chciałbym mu sprawić przykrości, bo i komu to do szczęścia potrzebne. Na pewno nie mi. Ach, jeszcze ten boss. No cóż, tutaj jest, to jest dosyć rozległa instancja. Jak widzicie. Jeżeli ten odcinek będzie się przedłużał jakoś wyjątkowo, to pozwolę sobie go podzielić na dwie części. No panowie, boś. Tak to już jest z, z ekipą przypadkowych kolesi. To jest jeden z powodów, dla których ja w większości przypadków gram tankiem. Yy, po co? Żeby nie trafić na kiepskiego tanka. Bo jak tank jest kiepski, to niestety jest rzeźnia. I nic się nie da zrobić. A jak są pozostali ciency, to jakoś można wyżyć przy dobrym tanku. A ja, i mówię to bez fałszywej skromności, tankiem jestem niezłym. Znaczy znam dosyć dobrze mechanikę tej gry i jakoś sobie radzę.
Ten boss, co? Jak dostanie baty, to zaraz przywołuje smoka i zaczyna na tym smoku tutaj nam robić krzywdę. Trzeba uciekać od oddechu tego smoka, bo nie dlatego, że śmierdzi, ale dlatego, że jest bardzo ciepły. O proszę. Chyba damy sobie radę bez większych problemów. Aha, rozumiem. Żeby ten, ten buff się tutaj aktywował, powinienem to wiedzieć. To powinienem mieć na celu przynajmniej dwa hoty chyba. Chociaż diabeł wie. Muszę przejrzeć, przyjrzeć się tej mechanice jeszcze dokładniej. Bardzo fajne zmiany się szykują w nowych patchach. cztery trzy teraz wszyscy czekają. Tam będzie możliwość zmiany wyglądu ekwipunku w dowolny posiadany u nas w inwentarzu. To bardzo jest ciekawa rzecz, moim zdaniem. Będziemy mogli dowolnie dosyć kształtować wygląd naszej postaci, co mnie cieszy. Ja nie lubię klonów, a, a tak to niestety wygląda w Warcrafcie ostatnio, że wszyscy biegają w dosyć podobnym sprzęcie. Jest tyle takich fajnych z pancerzy z, z poprzednich dodatków, które z przyjemnością bym na sobie nosił, a nie mogłem tego do tej pory robić. I z radością przywitam tą zmianę. Właściwie też liczę na wasz odzew. Czy interesuje was zabawa w World of Warcraft? Czy wam się to podoba? Następnym razem obiecuję, będę gadał więcej o instancji. Czy tank zareaguje odpowiednio na moje tutaj, na moją trudną sytuację? Zareagował. Ale ja prawie ten, prawie go straciłem. W sensie dałem mu prawie paść. Ups. No to dlatego, że gadam zamiast grać tylko i wyłącznie. Przy okazji, te wszystkie tutaj ładne y, obrazki, które się pojawiają na środku ekranu, jakiś listek tu na górze, czy taki, zaraz zobaczycie zresztą, y, taki błysk y, zielony. To jest połączenie wbudowanych funkcji World of Warcraft plus addona, który się nazywa Power Auras. On mi daje znać, kiedy pewne czary są dostępne. Tak, żebym nie musiał patrzeć na user interface, znaczy na... Boże, jak to się tłumaczy na polski? Interfejs użytkownika?
Tylko żebym od razu słyszał albo wyraźnie widział, że coś jest do użycia i coś można wykorzystać. No dziewczyny, lecimy, lecimy. Nie ma co tutaj owijać tego w bawełnę. Uroczo. <laughs> Ja wam gwarantuję, że grając healerem bardzo, bardzo rzadko widzę to, co się dzieje tutaj na, w czasie walki. Cały czas przyglądam się tym paskom życia. To jest dla mnie rzecz najważniejsza. To trochę jest takie być może upierdliwe przy graniu healerem, że człowiek jednak musi się skupiać nie na tym, co jest takie atrakcyjne wizualnie, tylko na tych paskach, ale z drugiej strony nie przeszkadza to tak bardzo. Ja trochę gram tak, tak czysto casualowo, tak to się nazywa. Casualowo, czyli na luzie. Chyba nawet w dosyć dosłownym tłumaczeniu. A może nie, no ale mniejsza z tym. No także bez zobowiązań, bez jakichś rajdów. Moja gildia, bardzo, bardzo fajna gildia, yy, składająca się niestety głównie z ludzi pochodzących z Grecji. Dlaczego mówię niestety? Bo wiadomo, że w Grecji jest spory kryzys i niestety oni mają teraz inne rzeczy na głowie niż yy, gra w World of Warcraft. Także z... bardzo jest to nieprzyjemne, ale nagle się okazało, że ekonomia, że świat sprawił, no, że, że zupełnie czynniki zewnętrzne sprawiły to, że, że ludzie nie, mo- że nie możemy się razem bawić. I to też trochę mnie wybiło z rytmu, też jakby to był też jeden z powodów, dla których zrezygnowałem w granie w World of Warcraft. Bez starych, dobrych kumpli to już nie jest to samo. To jest jeden z głównych czynników, jakie przyciągają mnie do World of Warcraft. To, że mogę pograć z fantastycznymi ludźmi, których sobie dobierałem przez tam powiedzmy ileś lat. Ja z tymi ludźmi tutaj przez dwa lata działałem. Bardzo fajna ekipa. Grecy są chyba w porządku. Przynajmniej ci, których miałem okazję poznać. Zobaczymy, czy tutaj jakaś taktyka będzie potrzebna, czy pojedziemy na żywca i wszystko się skończy dobrze. Na heroiku to to miejsce bywa bardzo, bardzo problematyczne. Tu jest dużo rzeczy do przebadania. Być może pokażę wam, pojawiły się nowe tereny w grze, których nie było wcześniej, kiedy ja odchodziłem. Firelands, zdaje się, nazywa się ta kraina, ale nie trzymajcie mnie tu za słowo. Bardzo wiele rzeczy muszę sobie odświeżyć. Aha, to jeszcze nie...
To jeszcze nie był boss, tylko mobki. Takie. Zdaje się, jeżeli zaatakujemy bossa, to pojawią się tutaj dwa takie same łebki i będzie ich trzeba... Czy to są jakieś fazy? Tak. Od czasu do czasu przychodzi dwóch kolesi, a, a boss... Yy, boss robi coś tam i trzeba tych kolesi szybko zabić. A takie tam. Nie będę wymyślał teraz, bo nie pamiętam dokładnie, więc po co mi to? No to teraz maksimum koncentracji. Panie i panowie. Bijemy bossa. Zobaczymy, jakie to tutaj umiejętności ten boss nam zaprezentuje. Mag użył... O, fuck. Już mi się pomyliły rzeczy. Myślałem, że do tego mamy biec, a jednak nie. Musimy od tego uciekać. O. Do tego musimy się chować. No cóż. Każda postać, która się znajduje poza zasięgiem tego miejsca, będzie dostawała baty. I ten mag nasz tutaj wybitny, co spadł z mostu, był doskonałym przykładem na to, co się może stać, gdy się wyjdzie poza obrys tej. I tak trochę idą na żywca, w ogóle nie biją tych adów. Ady, jeżeli nie kojarzycie tego słownictwa tutaj, to są, to są przeciwnicy, który, którzy pojawiają się w środku walki, w trakcie walki. Nie są tutaj od początku. Ad to z, chyba z angielskiego, a znowu się pomyliłem. Dodawać, prawda? To jest dużo, dużo, dużo nazewnictwa w grach M M O. Yy, właśnie jest taka bardzo łatwa do zrozumienia i do przetłumaczenia. Na przykład mob, yy, to bardzo często używane hasło, pochodzi od yy, wyrazu mobile, czyli od, że coś się rusza, ruchliwy jest. Bo moby to są po prostu potworki, które się poruszają i pewnie robią dużo innych rzeczy. No nic, cóż my tu mamy, jakiegoś stawka? Nic tu dla mnie, bo to tak dla rozrywkowo. Mimo że nie grałem dawno, to jednak ten sprzęt, który posiadam, jest zdecydowanie lepszy niż to, co można tu znaleźć. Gram po prostu dla czystej przyjemności. Dziś tu miałem takie automatyczne pożegnanie. No proszę. No to co? No to żegnam się z wami. Najwyraźniej podzieliłem ten materiał na dwa, skoro dotarliście aż tutaj. Bo jak mówię, nie lubię takich długich. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Trzymajcie się, pa pa, pa pa, pa pa.